Siemanko, witam bardzo serdecznie, jestem Pryku i tutaj dzisiaj jest Arty.
Tak, dawno mnie nie było, bardzo dawno.
I dzisiaj będziemy rozmawiać o tej grze, o, o The Last of Us Part dwa.
Tak, tak, to będzie bardzo, bardzo długa, długa rozmowa.
Do tego będzie podzielony na jakieś trzy części co najmniej, bo trochę tego gadania jest, a w tym odcinku sobie porozma- porozmawiamy na temat mechaniki gry, walki, no i eksploracji.
Mhm. Tak. Tak.
Czy nam się podobało, czy nam się nie podobało.
Zgadza się, tak.
Także ja może zacznę, że dla mnie mechanika w tej grze jest świetna, jest zrobiona.
Tak, tak, moim zdaniem też.
Co by, a szczególnie mechanika gitary.
O, gitara to jest coś niesamowitego.
To, co oni zrobili w tej grze, to jest...
Jak umiesz, jak umiesz tam te wszystkie przyciski ponaciskać, to wszystko zagrać.
Tak, to można zagrać, wszystko można zagrać.
Tak jak na gitarze, no praktycznie no z przerwami tam lekkimi, ale można.
Także... I jeszcze coś powiem, w tym odcinku spo, spoilerów nie będzie, więc to możecie, ten, ten, ten odcinek możecie oglądać.
Tak, nie będzie. W, następ, w następnym może być, ale...
Także... No bo, bo w fabułę tutaj nie, wchodzić nie będziemy.
Tak.
Jeśli chodzi o walki, to... No na pewno będziemy to po, no, porównywać z, z pierwszą cze, częścią gry, nie?
Tak.
Nie z jakąś tam inną grą, bo to nie ma sensu.
No nie ma sensu, no bo to jest jedna, jedna gra, jedna część, tak.
No chyba, że no, za, no chyba, że z Unchartedem to można porównać.
Jedna gra, jedna część, no.
Bo to to samo studio, to wiadomo, tak.
Czy z Unchartedem? Nie wiem, czy walki w The Last of Us dwa były podobne.
No są na pewno lepsze. <laughs> Są lepsze.
No, le lepsze, lepsze. Ale takich wielkich zmian yy, względem jedynki, no chyba nie ma. Odnośnie samej walki na przykład yy, z...
Znaczy są na pewno są mądrzejsi przeciwnicy, to można przy, przyznać.
Tak. Już nie są tak tacy głupi, że rozwalasz ich po prostu.
No, no przychodzą, ko, no jest tam oczywiście, można się chować w krzakach, czy co, jest właśnie odnośnie tej nowej mechaniki, to jest czołganie się, którego nie było w pierwszej.
Tak, tak, tak. Czołganie, no to jest coś fantastycznego, że jest wysoka trawa i możesz się czołgać.
I chowanie się właśnie w, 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 w wysokiej trawie, żeby ci nie było widać.
Ale to też nie jest tak, że oni cię nie zauważą, nie?
Ale, ale, ale jak cię, ale jak koło ciebie przejdą, no, no to cię mogą, go, go, to mogą cię zauważyć.
Tak, zauważą, tak. Miałem wiele razy taką sytuację, że mnie zauważyli.
To, i fajnie jest tak, że ci przeciwnicy się, ko, się ze sobą komunikują, gdzie, gdzie ty jesteś.
Tak.
Wołają na, na przykład na górze, tak?
Szcz- szczególnie jak ja grałem, jak ja grałem na hardzie, no to było...
I to... A ty grałeś na hardzie. Ja, ja grałem na normalu akurat.
Tak, ja, ja we wszystkie gry gram na hardzie, no bo na normalu to nie ma zabawy, moim zdaniem.
Ale też przegrywałem, żeby nie było.
Yy, tak.
<laughs>
Nie, ale ja z, z ludźmi jak walczyłem, to nie, ale jak miałem...
Ja, ja jak walczyłem z tym wielkim mutantem.
A nie, było...
Ale to wrócimy później do tego.
Tak. Yy, był jeden moment, co walczyłem z ludźmi, co były tamte domki, takie osiedle, co psy się pojawiły.
O, i tu jest też nowa mechanika walki, czyli psy.
Yy, tropiące. Tak. Psy tropiące. Naj...
I jest trop I musisz zmieniać ciągle miejsce, jak są psy, no bo wiedzą psy, gdzie, gdzie ty jesteś.
One są bez... Tak. To jest... Kurczę, to było tak denerwujące. Te psy tropiące.
A mi było szkoda je zabijać.
Nie, one były denerwujące, bo przed człowiekiem się schowałeś, a ten pies cię wyczuł i oni za tobą od razu biegli.
Te pieski. A pies tak cię zna. Ale to jest właśnie fajne, że doszła jakaś nowa ta.
No fajne, fajne, ale denerwujące, przez co pojedynek mi się przedłużył z, nie wiem, z dziesięciu do dwudziestu minut do kurczę czterdziestu, no.
No, ale nie, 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 nie musisz z nimi walczyć i możesz zwiać, nie?
Bo oni... Możesz omijać, ale wiesz, no znajdźki chciałem też później zobaczyć.
No ale tak wszystkich nie znalazłeś na pewno <laughs> znacie, no właśnie.
Zobaczyć, no nie, nie znalazłem, nie znalazłem, to jest yy, niemożliwe na, w pierwszym podejściu.
Także, ale to pogadam o, yy, jeśli chodzi jeszcze o walki, no to oczywiście są też nowe te przedmioty do robienia.
Tak, w ogóle dobrze, że to poruszyłeś. Crafting jest yy, fajny.
Crafting jest lepszy, tutaj.
W ogóle mi się podoba y, zdobywanie umiejętności poprzez te wszystkie y, podręczniki. To jest y, naprawdę fajne.
Tak.
Że jest ścieżka, nie wiem, skradania się. Możesz na przykład do broni tłumiki robić. To jest fajne z, z butelek.
Tak, to jest, to jest, to jest fajne, tylko one się kończą, a oczywiście te tłumiki, nie, bo wiadomo.
I masz taką, y, też to jest fajna opcja, tą charyzmę taką, że na przykład nie zabijają cię od razu, tylko to jest fajne, jak grasz na hardzie, że ostateczny cios, że możesz przeżyć.
I jest tam, wa, wa, i jest to, i jest w tej mechanice fajnie tak, że na przykład on, on cię trafi, no to Ellie na przykład upada i ty możesz strzelić, jak jesteś na plecach, jak, jak, jak leżysz w niego i to jest
To jest, to jest coś takiego fajnego. Tak. Tak, aczkolwiek y, celowanie wtedy i tak jest utrudnione, no bo jednak leżysz, tak?
ale, ale możesz jeszcze jakoś ten, i to jest fajne, fajne. Fajne jest to, że jak walniesz w nich ze shotguna, to im ręce odpadają, nogi odpadają.
Tak, ręce wydziera, wydzierają się. Ja pamiętam, jak shotgunem zabiłem jednego, to się tak wydzierał w niebogłosy, ale później umarł.
To jest... Ta gra jest tak dobrze zrobiona i, i graficznie.
Tak, mechanicznie tak.
To jest...
Właśnie, grafika.
Jest tak dobrze to zrobione.
Yy, grafika no jest yy, nieporównywalnie lepsza od jedynki.
No to, <laughs> to no jest gdzieś jak w Unchartedzie, no.
Jest w ogóle czymś, no nie oszukujmy się, na, na przełomie generacji już bardziej PlayStation pięć mi się wydaje niż PlayStation cztery.
Czwórce mniej więcej. No myślę, że w, z PlayStation cztery po prostu wycisnęli co można.
Tak, tak. Ale to samo było z PlayStation trzy i przy okazji Uncharted, nie Uncharted, przepraszam, tylko The Last of Us jeden.
Tam się więcej już nic innego zrobić nie da. Po prostu. No tak, to też było na koniec generacji gra.
Tak. Myślę, że kolejna jak powstanie oczywiście.
Ale to sobie o tym po, po, porozmawiamy.
No. Później.
<laughs> W innym odcinku.
E, właśnie łódki. Łódki też mi się podobały.
Fa- fajny nowy e- e- element.
E, fajne pływanie łódką.
Podobał mi się. Tak. To w ogóle to wzięli chyba wszystko, co najlepsze, nawet jeśli chodzi o Uncharted'a. I wrzucili też, też do tego. Bo masz też liny, że możesz Po linach się, się, się wspinać i tak, tak, tak dalej.
No tak. Fajne zagadki są z przerzucaniem tych lin, nie?
Tak, i fajna jest też mechanika tych, tych lin.
To trzeba podkreślić.
Przede wszystkim jest to dobrze zrobione.
Tak. Że fa- fajnie fizyka jest zrobiona tak realistycznie, nie?
Tak.
Że tą linę przerzucasz.
A nie jest jakaś taka sztuczna.
I nie, że przyczepiasz nie wiadomo do czego i przespinasz.
No i że ta lina ma swoje ograniczenie, jeśli chodzi o długość.
Tak. Środek ciężkości jest też ustalony, tak jak w fizyce, więc...
Także nie wiem, jak oni to zrobili, ale...
Więc jest, więc jest super.
I oczywiście ta gra nie ma ładowania.
Nie ma ekranu ładowania.
Tylko jak zginiecie, to jest ładowanie.
Yy, no, jak zginie, albo i, i jak się rozpoczyna grę.
Ale to ch- chwilowe. Tak, ale prze- przejście między animacją a gameplayem nie ma różnicy.
Tak. Nie ma, nie, nie ma. To jest otwarty praktycznie świat.
Nie ma różnicy. Idzie po, po prostu. Tak.
Ja myślę, że jak są cutscenki, to gdzieś oni poukrywali te loadingi, ale to jest tak fantastycznie zrobione, że nie widać.
Tego nie widać nawet. Tego nie widać. Nie wiem, jak, jak oni to zrobili. Nie.
Nie widać.
Chociaż dla, dla, dla niektórych to jest zarzut, ale nie będę, ale nie, okej.
Co?
No.
Że nie ma loadingów?
No.
Jezus, ludzie! Co wy z życiem robicie?
A to są debile.
Lo- loadingi to przeszłość. Przypomnijcie sobie loadingi w pierwszym wieśku, to wam się odechce.
O, nie, nie.
Jedna lokacja, kurczę, przeszedłeś pięć metrów.
Nie, w, wcho, wchodzisz do domu, lo, lo, loading.
Loading. No teraz akurat są dyski S S D, nie?
Wychodzisz z domu, loading.
I to szybciej, ale i tak są te loadingi wszędzie.
No loading. No ten. No.
A tu jest właśnie fajna imersja jest lepsza przede wszystkim.
Tak. Po, podoba mi się. Ta gra jest po prostu chyba najlepiej zrobiona. W jaką grałem.
Yy, tak, ja y, teraz grałem w Ghost of Tsushima i graficznie, powiem ci, nie dościga. No, nie wiem, czy w ogóle The Last of Us dwa coś y, z PlayStation, no pięć.
No na PlayStation pięć już, to tak. Chyba że zrobią The Last of Us dwa na PlayStation pięć jeszcze.
Nie wiem, czy na, nie wiem, czy na początku PlayStation pięć będzie mieć takie, takie tytuły, bo naprawdę, naprawdę graficznie i przede wszystkim postacie poruszają się bardzo realistycznie, w realistyczny sposób.
<laughs> To... Ale później. Remastera z- zrobią na PlayStation pięć. No i jeśli chodzi o mechanikę, to na przykład jak Ellie gdzieś tam jest obłocona, to to widać elegancko.
To nie jest drewniane.
Jak chodzisz po śniegu, to te ślady są w śniegu.
Tak. I jeszcze...
Czy ślady stóp czy czegoś, to, to one zostają po, do pewnego czasu, no chyba że śnieg pada, to wtedy już nie, już nie zostają.
Tak.
Jest tak to do, dobrze zrobione.
Tak. Jeszcze chciałbym dodać, że gra jest niesamowicie brutalna. Jest brutalna.
No jest od osiemnastu lat, jakby nie pa, patrz.
Jest brutalna. Tam nie bawią się ludzie w półśrodki.
O! osiemnaście lat.
Jeżeli na przykład komuś pcha Ellie czy inny bohater nóż, nóż tak, bohaterka nóż w, w tchawicę, to jest, to jest to realistycznie pokazane, nie ma, nie ma żadnych półśrodków, nie ma cenzury, nic.
Czy tamta druga bohaterka? No jest, no, jest brutalna. Jest chyba brutalniejsza niż jedynka, to na pewno.
Tak jest, ta gra jest bardzo brutalna.
Pod tym względem. Dobra, teraz przechodzimy do e- e- eksploracji.
Eksploracja, tak, to jest... Yy...
Jak ci się po- podoba w tej grze?
Znaczy powiem tak, że
Czy jest, le- czy jest lepiej niż w jedynce? Tak samo?
wątek, jak grałem Ellie, miałem wrażenie, że jest recykling lokacji, że jest powtarzalność.
Jest to samo. Jest to samo.
Skle- jest na przykład dróżka i są sklepy i do sklepu się wchodzi i tam y, się coś zdobywa.
Oczywiście nie, oczywiście nie musicie wchodzić. No jak chcecie, to wchodzicie, nie.
No nie musicie, ale jest to samo, że y, nie ma zróżnicowania takiego.
Ale są sejfy.
Są sejfy.
Które są fajnie zrobione, żeby kod znaleźć do, do sejfu, to czasami trzeba pomyśleć.
Nareszcie, no nareszcie fajnie, nie tak jak w jedynce, że tak. I trzeba wpisać.
To jest, to, to jest fajnie zrobione akurat.
No i przy eksploracji yy, przyznam, że to mnie akurat denerwowało, że wchodzę, yy, wchodzę do innego, na przykład do innej lokacji, a tam nadal jest to samo, jakiś sklepik, jakiś opuszczony budynek.
Jeśli chodzi o Ellie, tak, ale jeśli chodzi o tą drugą postać, to tam już jest inaczej.
To nie, nie, nie ma, to, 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 to już, to już nie ma.
<laughs> To tam już jest inaczej.
Nie ma, nie ma, nie ma recyklingu, tak.
Ale o tym będziemy rozmawiać, bo to jest... I dlatego ja bardziej wolę tą drugą postać, nią grać, niż, e, niż Ellie.
Yy, ja się wypowiem, ja się wypowiem, jak będziesz się wypowiadał o tej postaci, co, co o tym myślę.
Dobra, <laughs> okay. Ale, je, ale jeżeli ja grałem pierwszy raz, jeśli chodzi o eksplorację, po prostu sobie przechodziłem grę i nie chodziłem tak z pokoju do pokoju, to jak potem zagrałem drugi raz, to sobie tak pomyślałem, ile ja opuściłem w tej grze.
Mhm.
To tak naprawdę miejsc i znajdziek i, ta, i, i tak dalej, ludzie.
Yy, tak! Właśnie znajdźki.
Ile ja tego opuściłem, bo albo trzeba gdzieś naokoło wybić okno, gdzieś tam wejść, albo drabiną wejść i, i tak dalej, no.
Mhm. Yy, tak, yy, miałem taką właśnie moment z liną, że trzeba było wybić szybę i dopiero tą linę zawiesić.
No ludzie. Tak.
No to było hardkorowe.
No, ile ja opuściłem w ogóle.
Wspomniałeś o znajdźkach. Yy, karty bohaterów.
Fajne są.
Bardzo fajne, bardzo fajna, yy, lepsza rzecz.
A u tej drugiej osoby się, się zbiera monety. To też jest fajne.
Tak, lepiej, mi się lepiej to podobało niż te nieśmiertelniki w pierwszej części, bo te karty bohaterów y, byli dobrzy bohaterowie, neutralni i byli źli.
Tak. One są przynajmniej jakieś.
Tak.
Tam masz moce jakieś opisane, nazwę i tak dalej.
Ka- każda jest, y, każda jest inna i opisany, każdy bohater, y, każdy bohater ma swoją historię.
A, a przy tych nieśmiertelnikach to wszystkie takie same są nieśmiertelniki tak naprawdę.
Tak, nie postarali się z tym i przyznam, że ja nie zbierałem tych nieśmiertelników. Może, może kilka, mo- może kilka, tak, tak.
No ja tak, no do trofeum tylko. <laughs> Tylko, tak to nie. Ale, ale te monety też mi się podobały. No oczywiście trzeba zbierać też te y, suplementy, żeby ulepszać swoją postać, bo to jak, jak to zawsze.
Tak, to jest to samo, to jest y, wyciągnięte z jedynki.
Ale chyba jest więcej niż w jedynce.
Tych ulepszeń wszystkich.
Yy, ulepszeń tak, bo masz yy, chyba pięć podręczników i każdy podręcznik ma swoje drzewko, tak?
Bo... I każda postać ma inne te u- ulepszenia.
Tak, każda postać ma inaczej i...
Nie ma tak, że ma te same. Tak samo jeśli chodzi o bronię, to też ma. Każda ma inne.
Tak, bronie tak.
I, i to, to jest fajne zrobione.
Tak, Ellie jest bardziej taka mm, na skradanie, a, a, ta, a ta druga jest bardziej na yy, tak, na, na, na ofensywę.
No, Ellie nie jest dopakowana przede wszystkim, żeby, żeby, że, że, żeby takie ciężkie <laughs> te bra, brać. Ta, tak, żeby, no i tak, że safe, jeśli chodzi o nowość, to właśnie są, są te sejfy.
Tak.
Oczywiście, no i te karty i monety, które się zbiera. No bo wiadomo, że te różne listy i tak dalej, no to to, to zostaną.
No i no i fajne są easter eggi z innych gier, ale to tak, dwa.
I jest tam easter egg dwa są bodajże. Jest w banku jeden, w, ska- w, ska- w skarbcu i jest po prostu tak w domu sobie leży, trzeba go po prostu znaleźć.
Ale ten drugi szczerze... Ten drugi szczerze nie wiem z czego jest, chyba z Jak and Daxtera?
A chyba Jack and, Jak and Daxter chyba.
Yy, tak mi się wydaje, bo ten...
A drugi jest z gry, którą na pewno się grali.
Yy, tak, tak, na pewno, na pewno poznacie, więc...
Ja to znalazłem przypadkowo.
Tak.
<laughs> Tak, tak szczerze mówiąc.
Nie, no ja też.
W ogóle, żeby... Jeśli chodzi o eksplorację jeszcze, to tam, tam jest jedna lokacja, gdzie jest otwarty świat, taki można po, powiedzieć, gdzie ci, ci świat dzień pierwszy.
No jest.
Gdzie tam można iść do tego sklepu sobie wejść, albo do, albo do tego.
A ty mówisz o...
No jak na koniu zwiedzasz ten, no to tam masz, to, to tam masz niby taki otwarty <laughs> świat.
Tak, to tej mapie, to tak, tak. Tak, niby otwarty świat i możesz sobie mm, zwiedzać te, te lokacje.
No, jest trofeum, żeby wszystkie lokacje zwiedzić.
Ja nie zdobyłem tego trofeum tylko dlatego, że mi się muzeum e, zbugowało i po wyjściu właśnie, e, Boże, nie z muzeum, tylko z e, syn, synagogi, tak.
Ja mam. A, synagoga, bo tam jest synagoga, ale to pogadamy przy, przy fabule o tym.
E, tak. Synagogi. Tak, wy, wy, wyszedłem, no i akurat Eli mi nie zapisała, nie wiedzieć czemu, mi nie zapisała, że już tam byłem i dlatego mi się...
To pech.
Tak, tak.
<laughs> Ale jeśli chodzi o te sejfy, to ja mam troszeczkę tutaj obiekcje, jeśli chodzi o, o te sejfy.
Jakie sejfy? Dlaczego? Mi się, mi się podoba. No znaczy...
Znaczy, one mają, są, niektóre są zbyt łatwe. No bo masz kod, ale kod masz w następnym pomieszczeniu na ścianie napisany, tak?
Znaczy...
Nie masz, żeby myśleć i tak, tak, tak dalej.
Ale... No tak, ale to rośnie... Tak, ale w tych sejfach no rośnie poziom trudności zdobywania rzeczy z tych sejfów rośnie w miarę fabuły, zauważ.
Na, na przykład masz sejf fajny z kalendarzem.
Tak.
Jest fajny.
Ja musiałem, musiałem trochę pomyśleć, tak.
Musiałem trochę główkować nad tym. Z numerem mieszkania masz fajny.
Yy, tak, to, to chodzi ci o to, że byli sąsiedzi i tak, trzeba...
Tak. Tu też trzeba trochę główkować, które, czy, czy, czy ci, czy ci sąsiedzi.
Trzeba było, tak. Mhm.
To jest fajne. A w niektórych masz albo masz kod w liście, Albo, albo na ścianie obok.
Yy, kot, kot na puszce też był fajny, podobał mi się.
Tak. I takie chciałbym więcej.
Albo były takie, yy, były takie drzwi, w których musiałeś odgadnąć dwie ostatnie cyfry.
Tak, to, to jest fajne.
To, to było fajne.
Yy, I właśnie, ja, ja, bo ja oglądałem recenzję T V, V gry ostatnio.
Tak.
Tej, tej gry i tam stwierdził jeden, że gameplayu w tej grze jest za dużo.
Jak za dużo gameplayu. Właśnie bym się skłaniał ku temu, że jest za dużo cutscenek.
Że, że tych encounterów jest za, za dużo i są, są takie same.
No, no już się wypowiadałem, że na przykład jak,
Ale one nie są takie same.
jak Ellie grałem, no to rzeczywiście był pewien recykling, ale...
No tak, ale możesz na przykład na wszelki sposób je przechodzić. Albo po cichu. Albo w pół po cichu.
Mm, tak.
To te, te, al, albo wcale ich nie zabijać i tylko przejść, tak?
No na... No na przykład na hardzie się nie da, żeby cały czas strzelać, bo amunicja jest ograniczona.
No, te, tego ja się, a właśnie dla, nie, dla niektórych jest za dużo gameplayu, a za mało cutscenek.
Ja bym właśnie powiedział, że zupełnie odwrotnie.
Ja, ale tam cutscenki są, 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 są spoko.
No tak, tylko że y, na przykład żeby imersję poczuć tego tytułu, to musi być tak dużo cutscenek, bo to jest moim zdaniem zrównoważone, zoptymalizowane, że tyle samo mnie nie męczyła ta gra, powiem ci gameplayowo.
No tak. Ale... No, nie. Znaczy, mnie męczyła ta pierwsza część, mogę się przy, przyznać. Jak się przechodziło do tej...
No oprócz oprócz recyklingu tych lokacji.
Do tej drugiej postaci, jak się przechodziło, to... To tam się bawiłem się tam świetnie po prostu.
Tak.
To jest...
Tak, jest, jest, jest różnica, jest, jest różnica, jest różnica dużo.
To jest taka różnica kolosalna.
Ale przy pierwszej, przy pierwszej części też się bawiłem dobrze.
To... No nie, no ale są... Te lokacje są takie same. To mnie denerwuje.
No są i ja w pewnym momencie tak je zwiedzam, zwiedzam, no i tak się zastanawiam, czy wszystko zwiedziłem, mówię, a chuj, idę dalej.
I za, ka- za każdym razem jest ten, są te, te same sklepy. Jak się tam idzie.
Tak, tak i musiałem, musiałem na szyld sklepu patrzeć, czy ja tu kurwa byłem, za przeproszeniem, czy nie.
Co nie znaczy, że ja tą grę, grę oceniam źle, no nie.
No, no całość nie, ale w pierwszej części moim zdaniem mam takie nieodpar- nieodparte wrażenie, że y, pierwsza część była robiona na szybko.
<laughs> Nie, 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 nie. Spokojnie. Za mało różności jest w tej pierwszej części. Znaczy, a mi się wydaje, że bardziej twórcy się chcieli skupić na tej drugiej postaci.
Y, tak, dlatego pierwsza część y, no nie jest jakaś, nie wiem, rozbudowana.
Znaczy, jest dobra gameplayowo i fabularnie jest okej.
Fabularnie, gameplayowo, właśnie w gameplay wchodzą te lokacje.
No i tutaj jest, trochę jest niżej niż ta, niż ta druga część.
A fab... tak. A w fabułę, to fabuła jest, fabuła jest okej, fabuła jest.
Ale fabuła jest okej. Fabuła jest... Znaczy niektórym się fabuła nie po, podoba, ale...
No niektórzy skończyli fabułę, no wiadomo po czym.
Po, po dwóch godzinach gry.
Ale trzeba dać szansę, trzeba dać szansę po prostu, bo to jest ma-
No. A nie, niektórzy oceniali grę w nią nie grając. Także to tak też można.
magiczna przygoda. Ja nie, nie rozumiem ludzi, którzy oceniają nie grając, no.
No, tak też można. <laughs> No.
Że po prostu nie podoba ci się aspekt pewnej, pewnego zabiegu fabularnego i
Ale to je było potrzebne. Ale to o tym będziemy w, w fabule rozmawiać.
było potrzebne. Tak.
Także jeszcze coś dodajemy odnośnie tych punktów.
Bardzo mi się też podobało, to jest taka malutka rzecz, rozbijanie szyb w tych, w automatach.
Niby taka pierdoła, a, a cieszy.
Tak. Fajne, fajne.
<laughs> A cieszy.
I ja y, przyznam się, dopiero potem się skapiłem, że te szyby można rozbijać, że te szyby można rozbijać, że one...
Ja też. Ja też, że można. No właśnie ja, no właśnie ja też.
W ogóle wszystkie szyby, czy w sklepach, czy w automatach.
Tak, można rozbijać na albo po prostu podchodzisz i rozwalasz, albo cegłą rzucić, czy, czy, czy butelką, czy...
Tak, to jest, to, to jest fajne.
No bo człowiekiem się nie da rzucić, nie, niestety. <laughs> Wziąć, wziąć.
Człowiekiem nie, chociaż nie, nie wiem, nie, nie próbowałem, ale może jakiś, może jakiś tam aspekt, tak, tak.
Znaczy nie próbowałem, no może się da w walce jakoś go wziąć i rzucić. No tego nie wiem.
Może jakiś aspekt będzie też, że, że rzucisz się przeciwnikiem, to pff, rozwali szybę.
Tego nie wiem. Ale ta gra ma zajebiste detale.
Ma.
Jeśli chodzi o detale w tej, w tej grze, na, w, jeśli chodzi, jeśli chodzi o te sklepy i tak dalej, to wchodzi na przykład tam jakiś bitewniak jest, roz, jest rozłożony w sklepie jakimś.
No jest.
Niedokończony. Figurki jakieś stoją.
Mimo, że sklepy są takie same, no to wnętrze tych sklepów jest inne.
Tak, są inne, wnętrza są inne. Jest tam jest fryzjer na przykład i widzisz tam różnego rodzaju właśnie te, jest sklep mu muzyczny.
Wnętrze, no, tylko że...
Widzisz, że to jest sklep i widać, że jest to sklep muzyczny.
Tak, gdzie możesz zagrać na gitarze. Tak, yy, normalnie są napisane zespołów, yy, płyty, te wszystko.
Tak. Jak, jak wchodzisz do domu Joela po tym wydarzeniu wiadomo jakim, to widać, że tam, że on jest cieślą i on tam figurkę jakąś robi i jest niedokończona.
Tak, yy, tak, ale z- zdjęcia też są, yy, tak,
Są zdjęcia, jest Sary jest zdjęcie też z pierwszej części.
tak, adekwatne do fabuły.
Także to masa takich pierdół, a to tak cieszy, że
Ale fajne. Jedyne co, yy, yy, tak, jeszcze co mi się przypomniało wizualnie, bo ja jestem takim pedantem, przeszkadzało mi ziarno trochę w obrazie.
no to trochę, to, troszeczkę jest za dużo tego.
Za dużo jest, yy, za dużo tego ziarna jest, przez co na y, słabszej konsoli, jak y, gram na przykład Full H D, to to ziarno już y, ten obraz właśnie zniekształca.
A teraz wie, wie, że była do gry aktualizacja.
Y, tak, bo nie, to znaczy wiem i pobrałem, ale właśnie chciałbym, żeby to ziarno na przykład można było zlikwidować, tak jak na przykład w Spider-Manie, nie?
Nie wiem, chyba można, jest tam chyba taka opcja.
Że można sobie zlikwidować, bo jednak y, fakt, jest mroczniej, yy, bardziej klimatyczny ten obraz, ale no to to yy, wygląda lepiej wtedy, jak grasz na przykład, jak w cztery K, to grasz na przykład na P S cztery Pro.
Oczywiście, oczywiście mówiąc, to cała gra, gra jest taka mroczna, nie jest szczęśliwa, taka <laughs> wesoła gra to nie jest.
Ko- ko- kolory też są stonowane, trzeba zaznaczyć.
Wesoła to gra nie jest.
Tak, no w sumie no, na, no, no kończy się niby tak, ale nie wesoło też.
Kolory też są stonowane.
Ale można teraz narzucić sobie tę grafikę, tam jest, nie wiem, komiksową w tej nowej aktualizacji było.
Tak, nie, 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 nie patrzyłem, nie patrzyłem szczerze.
Można, ale teraz w tej, w tej nowej było. I jest tam no, nowy tryb.
Wiem ten y, trudności.
P- p- permanentna śmierć.
Ten, tej trudności, że chyba jeden cios i jeden po prostu koniec.
Czujecie? Że, nie, że jak ginie, że jak na przykład za... za permanentnie, że zginiesz, no to wracasz do początku gry.
A, permanentne, że jak zginiesz, to koniec gry. Ej, to jest dobre.
<laughs> Ale to jest nie do zrobienia. Nie ma opcji takiej.
Znaczy, będą ludzie, którzy, którzy...
Ja to spróbuję zrobić. Ale są kody też.
Mi to tak, mi to tak...
Są ko- kody też. Że, że się zabija jednym strzałem, że są, masz niekończącą się a, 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 a tak.
Kod, kody na konsoli to jest nowość. To, to...
W Uncharted ty też miałeś przecież, nie? Są. Na bronie. Na ten.
A, później, później tak.
No, tutaj są.
No to to, do mechaniki chcesz coś jeszcze dodać?
Nie, chyba nie.
Już chyba powiedzieliśmy wszystko.
Tak, do walki coś, no, coś jeszcze dodamy?
Mm, no w miarę na przykład też jak już te umiejętności się zdobywa na przykład cichego zabijania, to szybciej to robi, na przykład yy, za, zabija.
Tak. Ale jest, tylko <laughs> wracając jeszcze do T V gry i do, do oceny ich, to tam się komuś nie podobało, że jest napisane plus pięć procent dam do czegoś.
Tak.
I on nie wie, co to jest to, pie, to pięć.
Nie, to, to jest zupełnie nie rozumiem tego, no.
I, i on nie wie, co to jest to pięć plus, plus pięć procent. No come on, naprawdę.
To, to, to niech sobie...
I oczywiście jest też yy, ulepszanie broni, jak to w jedynce miało miejsce.
No i wa- warto też wspomnieć, że są ogniste pociski, ale to przy tej drugiej postaci, więc...
I jest to lepiej zrobione. Tak. Ale jeszcze, jeśli chodzi o te yy, ulepszanie broni, to jest to lepiej zrobione i jest lepsze są animacje, jak on na to robi.
A, właśnie nie powiedzieliśmy, że rozbiera, później czyści.
Jak rozbiera broń. Tak, składa z powrotem.
A, i a też a propos broni, te bronie są brudne.
No tak.
Jeżeli na przykład yy, po walce widać, że ta broń, broń była używana.
Tak. I to jest, to są, to, to, to są właśnie te, te detale, które zwykły człowiek może tego nie zauważyć, tak?
I ona później wyczyści tak, to detale.
Jak gra w grę.
Nie no, na przykład ja zauważyłem.
Który nie jest fanem, po prostu tak se gra, tak?
W Red Dead Redemption też było coś takiego, że czyś, czyściłeś broń.
Ale ktoś jest fanem i porówna pierwszą część z tą, to tu nie ma dojścia, no. <laughs> Pie...
Znaczy, no, zdania są podzielone dla, dla, dla niektórych.
No nie, no, no nie zgodzę się z nimi.
Ja też się nie zgodzę, ta gra jest y, innowacją.
A wiesz, dlaczego oni tak mówią, że jedynka była lepsza? No bo w dwójce się zdarzy, zdarza się pewna... <laughs> Ta i, i dlatego.
Nie, ale też to, ale też te inne rzeczy, które niby nachalnie były włożone w fabułę.
I dlatego. Czyli to ja się z nimi nie zgodzę. Nie było, nie było nic tam nachalnego.
No według niektórych były, ale moim zdaniem...
Ja nie widziałem tam nic nachalnego.
Moim zdaniem było wszystko tak, jak powinno być.
Ale to już w następnej części.
Tak i jeżeli się podobało, to łapeczka w górę.
Także tu się żegnamy. Dzwoneczek, subik.
A my się widzimy w następnych odcineczkach. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!